Somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hollering, I can hardly hear. Over this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over
Cześć! To jest kolejny odcinek z gry World of Tanks. Zapraszam. I widzicie, kogo tu mam.
What am I doing?
Tak, tylko zapomniałem mu dać. Ile kosztuje naprawa u niego? trzy tysiące. I jak możecie zauża- zauważyć, tak, nareszcie mam polską wersję językową World of Tanks. Tylko wczoraj jest zaleta, czemu usunąłem, bo wczoraj, zaraz sami zobaczycie, bo wczoraj jak e, wczoraj grałem w World of Tanks, później wyszłem i weszłem i mi się coś takiego, zobaczycie zaraz, co się mi stało.
And I can't wait so we can break up if I seem a little under.
Takie coś. Tak. Takie coś mi się stało. Widzicie? Nie mam ani niczego. I to będzie głupi trochę odcinek. Nie wiem, czy wam się w ogóle on spodoba, bo ja mam... Teraz będzie tak, że nie będziemy mogli nawet... Wciskam escape. Nie, nie mogę, ruszam myszką. Nawet nie widzicie tej myszki. Ściszę to gówno.
Chcecie żyć wiecznie?
Właśnie, Polak się odezwał. No i zobaczcie. Mam nowe działo akurat. No i nie ma no, ani mapy, ani gracza, ani nic. Weźcie mi powiedzcie, jak mam to zrobić. Jeżeli jesteście ze mną, co się wpychasz, frajerze? Weź mi, weźcie mi prześlijcie, jak, prześlijcie, jak ja mam pozbyć się tego, że... No, że nie mam mapy, nie mam niczego prawie. Jak ja mam się tego pozbyć? O, Polak, nawet czatu nie mam, ludzie. Mam A M X-a znowu. Oj, za wcześnie. Pogramy sobie trochę A M X-em.
Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
<laughs> Fajnie gada. Mi się, on, mi się to podoba. Jak oni tutaj gadają. To jest A M X, ale on na razie jest taki do dupy. Sorki za słowa, ale... Jadę za nim, bo jestem malutki i mi się nic nie stanie. O!
Już po nas!
Już po nas! Hmm. Okej. Jesteśmy. Musiałem trochę odczekać, kiedy hmm, mi się to zrobi i zapomniałem znowu dać tego tutaj. Tak. Akceptuj. No, napraw ten pojazd. Dobra, to gramy sobie jeszcze K W jeden. Ale właśnie jakieś zaproszenie dałem od jak, jakiegoś y, Sams, y, Samsung jeden jeden trzy jeden. Nie wiem, czy to jakiś widz, czy co to. Czy kto to, nie wiem. <laughs> Zrobiłem cięcie, bo nie chciałem marnować odcinka na to, że... Ale głupio, nie, ja muszę jakąś inną serię zrobić. A co do poradników? Jutro będą. Tak. Nie. Tak, jutro. No ja nic nie mam. Weźcie mi naprawdę. Wyślijcie mi. Jak ja mam to zrobić, żeby... Nawet pod S wiedzieliście, co to jest, nie? No właśnie, Z znaczy. Ale już ogarniam się, bo wiem, że na dole było S O S, tutaj atak, tutaj negatyw, affirmative.
Do roboty.
Yy, co jeszcze było? Idę, jadę tam. Yy, co jeszcze było? Yy, atak, S O S, affirmative, negatyw. Yy, coś jeszcze było podwójne. Dobra, nie wiem, ale tamtego nie ruszam, tylko daję czasami S O S i atak. Mm, nie wiem. Mm, będę musiał zrobić nową serię. O właśnie! Dlatego widza, co do mnie ciągle pisał, już chyba kojarzę, kto to jest, ale nie wiem. Przecież ja nie będę patrzał i nie będę wiedział, kto to jest. Yy, mam dla was taki konkursik. Kto zgadnie w komentarzu, co to znaczy u mnie, bo ja mam Adikson L W, nie? Zgadnij, jak ktoś napisze w komentarzu, kto, co to jest, to... Hmm, to może z, z nim nagram. No. Może nie jestem super youtuberem, ale liczy się coś, nie? Piszcie, bo ja wiem, co to znaczy, bo ja sam ten nick robiłem.
No szafę wyjeść. Dobra, kit. Będę odcinek tracił na szafę. O, ktoś pod... I to szafę chyba, tak, szafę zginął. Akurat zrobiłem tak, że pod altem, jak miałem, to mi wyskakiwało jego nick, zdrowie i wszystko prawie, nie tier. No a teraz zrobiłem sobie tak, że mam już tier narysowany, czołg, y, imię jego i H P. I nawet wagę mam. O! To nie ja dałem. Bo tak to by mi się ten Polak odezwał, on jest super. Lepszy od tego Anglika, bo on wcześniej tam ten Anglik mówił Deceiver there scratch ta.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. To musiało boleć.
No musiało boleć. <laughs> To jest takie super. Ale nie no. A właśnie, dlatego widza, nie? Co... O fuck.
W dziesiątkę.
Dziesiątkę. Nawet nie wiem, ile mam życia. Daję M, to nawet mapy nie mam. To jest jakieś hasło. Jak to jest aktualizacja, to wam... Jak się dowiem, że to jest aktualizacja, już nigdy nie nagram odcinka z bota. Sorki, czołgodzi, czołgodzi, czołgo, czołgiści, ale naprawdę. Jeżeli to jest aktualizacja taka, że nie ma życia, nie ma niczego, ale mój kuzyn ma przecież ten sam. A, kurde, znowu zapomniałem powiedzieć. Jeżeli tamten, y, y, tamten y, widz, co ciągle pisał, że Don't...
Dorwaliśmy go.
Jest. Y, będzie Don't Starve. Już niedługo, już, już po prostu, już niedługo już czuję to po prostu. Koniec już? Już koniec? Nie wiem, co było, bo naprawdę, no sami widzicie, że nic. Przegraliśmy. Porażka, super. Dobra, ja się w tym, w tym momencie będę się z wami żegnać. Niedługo będzie Don't Starve, naprawdę. Wrath of Giants, no to na razie.